Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Cześć, witam Was serdecznie w Inspiracjach listopada i przyznam się Wam szczerze, że zastanawiałam się, czy w ogóle te inspiracje nagrywać, bo wiecie, jak mój listopad wyglądał. To były wyjazdy, gdzieś tam szaleństwo, głowę miałam całkiem w innym miejscu niż w takim spokojnym poszukiwaniu i grzebaniu, w takim... Po prostu nie miałam zbyt dużo takiego me time, czasu dla siebie, podczas którego ja wygrzebuję różnego rodzaju właśnie inspiracje. Ale stwierdziłam, że mimo tego, że tak naprawdę mam tych inspiracji tylko cztery, właściwie trzy plus jedna rzecz, to stwierdziłam, że nagram ten film, dlatego że po pierwsze czuję się w obowiązku Wam na maksa podziękować, a po drugie to jest taki film, który porządkuje mi miesiąc, gdzie zawsze gdzieś tam do Was mówię, bo często te filmy są z akcji, z zewnątrz, z miasta, gdzie dużo się dzieje, gdzie ja tak sobie spokojnie nie mogę pogadać, więc stwierdziłam, że ach, nagram, najwyżej będą trwały krótko albo się o czymś rozgadam, żeby trwały tyle, co zwykle. Ale w każdym razie na początku muszę nawiązać oczywiście do mojej książki, jakby nie było. Ja już wiem, że słuchajcie, ja przesadzam i ja już sama się czuję z tym źle, że ja non stop po prostu mówię o tej książce, pokazuję i tak dalej. Wszystko się tyczy książki. Ale kurczę, no musicie mi to wybaczyć, bo to jest moje dzieło ostatnich miesięcy. Jestem bardzo szczęśliwa, ale żebym już nie przedłużała tej części książkowej, to tylko chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które były obecne na spotkaniach. Słuchajcie, to jest po prostu coś niesamowitego. To jest tak, że ja mam takie, kurczę, to jestem ja, wiecie, przechodzę koło księgarni, widzę swoją książkę na, na gdzieś tam na witrynie i mówię, ja pierdzielę, co się dzieje, to jest to. I cały czas jestem w takim dosyć dużym szoku i w ogóle e, jesteście cudowni i z każdym chwilę gdzieś tam porozmawiałam i to było po prostu niesamowite, ilu chłopaków w ogóle na przykład przyszło, wytrzymało te wszystkie takie dyrdy małe modowe, tą taką część oficjalną, żeby zdobyć podpis dla swojej dziewczyny, żeby na przykład to była niespodzianka, albo dziewczyna była w pracy, albo na przykład przychodzicie dla swoich przyjaciół z zagranicy też na przykład często zdobywacie podpisy. Była też na przykład dziewczyna, która powiedziała, że żeby przyjść na to spotkanie, zrezygnowała z pracy. A ja mówię, jak to możliwe, co ty w ogóle nie mów mi takich rzeczy. A ona mówi, nie, i tak się miałam zwolnić, ale już to był taki powód po prostu stuprocentowy. I naprawdę to jest niesamowite te, te spotkania z wami i jeszcze będą dwa spotkania w grudniu, pewnie to już wiecie, na, na pewno, bo mówiłam o tym w ostatnim filmie, jeszcze będzie spotkanie w Matrasie w Galerii Malta dziewiątego grudnia we wtorek, a później jedenastego w czwartek jest z kolei w Gdańsku spotkanie, bo tam to jest w Poznaniu, oczywiście to jest w Gdańsku jedenastego grudnia, czyli dwa dni później w Galerii Bałtyckiej w Matrasie o osiemnastej również. Szczegóły a propos tych spotkań książki będą jeszcze na dole, także mam nadzieję do zobaczenia. I jeszcze powiem Wam, że zadajecie mi mnóstwo pytań, wiadomości, komentarzy o to, gdzie, gdzie byście chciały, żebym się pojawiła, a ponieważ okazało się, że odzew na książkę jest ogromny, za co Wam dziękuję. Ogólnie słuchajcie, idzie dodruk, także daliście czadu i ja się z tego bardzo cieszę, kupujecie książkę. Także na święta musi być dodruk, bo inaczej by zabrakło. Zresztą często mi piszecie, że gdzieś już tej książki nie ma, ale nie martwcie się, bo będzie, będzie dodruk, także to jest super w ogóle, to jest nasze osiągnięcie wspólne. Ale... Mm, Pytacie się mnie, gdzie jeszcze będę. Słuchajcie, ponieważ okazało się, jak już powiedziałam, że ogromny jest odzew na tę książkę, to już wiem, że poza tymi zwykłymi spotkaniami, które teraz były zaplanowane, będzie właśnie jeszcze Poznań i Gdańsk, ale na początku roku, w styczniu, będę jeszcze w mniejszych trochę miastach, ale w takich ponad stutysięcznych, powiedzmy, także myślę, że będę w Zielonej Górze, w moim mieście rodzinnym. Myślę, że będę w Lublinie, w Rzeszowie, w Szczecinie, ale nie chcę w Katowicach, ale nie chcę tak, wiecie, obiecywać na sto procent, bo to jeszcze nie jest wszystko pewne. Jeżeli będzie pewne, to ja wtedy zrobię film, wrzucę daty i będzie wszystko wiadomo. Natomiast napiszcie mi tutaj na dole w komentarzu, gdzie byście chciały, żebym ja przyjechała, bo wszystkie takie miasta od około stu tysięcy mieszkańców, czyli takie trochę większe, ale niewielkie, e, może tak nie hiperwielkie, no ale już duże, te wszystkie miasta, myślę, są możliwe, może nie wszystkie, ale moja obecność po prostu w takich miastach jest możliwa, także piszcie mi tutaj na dole, gdzie byście chciały, żebym przyjechała. Ja sobie to podsumuję, wezmę pod uwagę i mam nadzieję, że do wielu z miast uda mi się dotrzeć, ale jak mówię, jak tylko będę coś wiedzieć, to dam znaka. I jeszcze Wam powiem jeszcze na koniec tej książki o tym, że jeszcze na Answearze można tę książkę kupić, natomiast na Answearze mówię o tym, to jest fajne, bo oni tam przygotowali taką specjalną paczkę. Tutaj link też będzie na dole w opisie, gdzie w cenie książki, czyli za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dostajecie książkę w takim pięknym pudełeczku opakowanym ze wstążką, takim prezentowym. W środku poza książką są czekoladki i jeszcze jest jakiś kosmetyk z tej takiej linii specjalnej designerskiej Mariusz Przybylski dla Tołpy. Także za, w cenie książki dostajecie taki pakuneczek świąteczny, także jeżeli chcecie komuś zamówić na prezent tę książkę albo sobie zrobić miły prezent, to również to jest fajna promocja, mi się to bardzo podoba, właściwie sama bym chciała dostać tę książkę w takim pięknym opakowaniu z Answeara, no ale dobra, to już jest po prostu przegięcie. Natomiast to jest coś takiego fajnego, typowo prezentowego. Ale już koniec o tej książce, koniec, bo zamordujecie mnie za to. Przechodzimy do inspiracji. Inspiracji jest mało, ale jak mówię, no chciałam ten film nakręcić, żeby sobie z wami chwileczkę pogadać, zwłaszcza że przez ostatnie trzy tygodnie mieliśmy bardzo duży kontakt i naprawdę bardzo wam za wszystko dziękuję i zapraszam na kolejne spotkania autorskie. I na początku zacznę może od dwóch książek. I pierwsza książka to jest książka, którą w ogóle do, do domu przytaszczył Rudzielec. To jest książka Jacek Cygan, Życie jest piosenką. I to książka nie jest związana absolutnie z modą. Natomiast są tutaj opisane historie piosenek. Tutaj Jacek Cygan opisuje historię powstawania swoich największych hitów, a jak wiemy, ten pan jest odpowiedzialny za bardzo wiele hitów em, polskich. To jest fenomenalny tekściarz. No, wiecie co, po prostu brakuje słów, żeby opisać to, czym pan Jacek Cygan się zajmuje, a że Konrad Rudzielec komponuje muzykę, również pisze własne teksty, to go właśnie teksty pana Jacka Cygana bardzo interesowały i pierwsze co od razu, jak tylko zobaczył, że ta książka się pojawiła, to ją kupił. No a ponieważ, wiecie co, to są takie piosenki jak To nie ja byłam Ewą, Łatwopalni, Jestem kobietą, Laleczka z saskiej porcelany, Dyskoteka pana Jacka, Zakazany owoc, Diamentowy kolczyk, Życie jest nowelą, co tam jeszcze, no po prostu tych hitów Pan Jacek Cygan miał mnóstwo i to są takie hity, na których ja się po części wychowałam, bo myślę, że są tutaj osoby, które się wychowały właśnie na piosence Wszystkie dzieci nasze są, na dyskotece pana Jacka, tutaj na laleczce z saskiej porcelany, bo to jest jedna z moich ulubionych piosenek dzieciństwa. Także jak ja zobaczyłam tę książkę, to mówię, kurczę, dawaj, zanim ty przeczytasz, ja sobie przeczytam historię powstania moich ulubionych piosenek i powiem wam, że to jest świetna książka. Jeżeli lubicie te, te przeboje, jeżeli pamiętacie je, to tutaj z każdym przebojem wiąże się bardzo ciekawa historia. Tutaj widać też językiem, że ta książka jest napisana takim językiem, że na pewno pisał to pan Jacek Cygan, a nie żaden ghostwriter, bo z tego, co widziałam, jak się pan Jacek Cygan w różnych programach wypowiada, to to jest właśnie dokładnie takim językiem napisane. Ale też uwielbiam kulturę osobistą właśnie i sposób wypowiedzi pana Jacka i ta książka jest napisana takim językiem. Tutaj przy każdym, przy każdej, na przykład dyskoteka pana Jacka, przy każdej historii jest również zdjęcie dotyczące właśnie danego wykonawcy albo danej historii i na przykład, co jest jeszcze taką ciekawostką, to tutaj mamy ołówki w środku, szata graficzna. Książka jest ogólnie czarno-biała, ale tutaj są właśnie ołówki, dlatego że pan Jacek Cygan pisze swoje teksty piosenek właśnie ołówkami. Także to jest też fajnie spójne. No i ogólnie powiem wam, że ja się tak rozczuliłam, prawie że płakałam w niektórych momentach, jak czytałam, jak na przykład czytałam historię, bo wszystkie dzieci nasze, wszystkie dzieci nasze są, to jest chyba taki tytuł. Um, że to w ogóle ta piosenka powstawała w taki sposób, że Majka Jeżowska była w Chicago i był jakiś festiwal dziecięcy i potrzebowali piosenkę na finał i na przykład um, i zadzwoniła ona właśnie do Jacka Cygana, który był w Polsce i, i poprosiła go o taką, o napisanie tekstu do takiej piosenki, a on, um, wiecie, kiedyś nie było M P trzy, nie było przesyłania, więc ona mu puszczała gdzieś tam z magnetofonu piosenkę. On gdzieś tam ją sobie przez um, Walkmana, przez jakieś takie historie zarejestrował fragmenty melodii, totalnie po prostu gdzieś tak strasznie, to było tak, że no nam się dzisiaj w głowie nie mieści, ktoś może komuś coś puszczać i my to rejestrujemy na jakiś taki dyktafon nawet, nie przez żadne maszyny. I on napisał właśnie ten tekst i co mnie w ogóle totalnie urzekło, to to, zaraz wam tutaj na przykład zacytuję, że tam jest taki tekst: wszystkie dzieci nasze są, Basia, Michael, Małgosia, John, na serca dnie mają swój dom, uchyl im serce jak drzwi. Um, wszystkie dzieci nasze są, Borys, Wojtek, Marysia, Tom, niech małe sny spełnią się dziś, wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. I tutaj on mówi, że um, Majeczko, będę ci powoli śpiewał, a ty zapisuj. Zacząłem rozmowę, jak on jej śpiewał, co ona ma zapisać um, za tekst e, właśnie i ona była w tym czasie w Chicago, on w Polsce, jak już powiedziałam. I ona mówi tak, a te imiona chyba nie są przypadkowe, zapytała chwilę później. Nie, odpowiedział Jacek. Nie, Basia to twoja siostra, Wojtek to Wojtek, twój syn, a Tom to twój mąż, Tom Logan, wyjaśniłem w sposób nieco bałwański, jakby Majka nie wiedziała. A Marysia? Marysia to ty. Także tutaj nawet yy, w tej piosence słowa i imiona nie są przypadkowe i to naprawdę yy, wiem, że to jest piosenka dla dzieci, ale to jest też wyjaśnione, jak takie piosenki powstają, że one często nie są dla dzieci, tylko dla dorosłych, bo najpierw dorosłym muszą się spodobać, ale to już jest inna historia. W każdym razie tutaj naprawdę, jeżeli pamiętacie te czasy, To myślę, że ta książka będzie dla Was. Ona też będzie fajnym prezentem właśnie dla osoby, która, które piszą piosenki albo które pamiętają przeboje, Dumka na dwa serca. Naprawdę tutaj um, jaka róża, taki cierń, czas nas uczy pogody. Um, naprawdę jest um, bardzo wiele łatwopalni. To jest, jest bardzo wiele takich hitów, które myślę nie tylko my, ale nasi rodzice pamiętają. Także myślę, że to może być fajnym prezentem też gwiazdkowym i cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, wydawnictwo Znak. Druga książka, która również jest moją inspiracją, pomimo tego, że mam do niej dosyć mieszane uczucia, ale o tym powiem za chwilę. To jest Dorota Wellman, Ja nie mogę być modelką. Jak ja zobaczyłam tę książkę w Empiku, to od razu oczywiście złapałam za nią, mówię, kurczę, super, to może być super przewodnik dla sylwetek powiększonych, czyli coś, czego totalnie na naszym rynku nie ma i coś, czego moim zdaniem totalnie na naszym rynku brakuje. No i chwyciłam tę książkę, zaczęłam ją, wzięłam ją oczywiście do domu, zaczęłam czytać, przeglądać. Powiem Wam, że ta książka dzieli się na trzy części. Pierwsza część to jest dla mnie osobiście, to jest ta taka część, gdzie tutaj pani Dorota opisuje różne sytuacje ze swojego życia, opisuje siebie, swój charakter, różne podejście do, do życiowych spraw i ta część jest fenomenalna. Jeżeli lubicie panią Dorotę, ja panią Dorotę uwielbiam, to naprawdę od razu musicie iść po, tą, po tę książkę, to od razu wam mówię. Ta część jest świetna. Druga część to jest część stylizacyjna, gdzie pani Dorota ma rzeczy na sobie i gdzie są zaproponowane zestawy. I to jest świetna część dla sylwetki pani Doroty, czyli dla powiększonego jabłka. Jeżeli macie taką sylwetkę, to tak, to, to albo wasza mama ma, wasza ciocia, wasza babcia, ktokolwiek, to to jest książka dla Was, musicie ją kupić, bo tu jest mnóstwo zestawów właśnie dla tego typu sylwetki, ale zaznaczę, to są zestawy prawie że tylko i wyłącznie dla tego typu sylwetki, także tu nie ma za bardzo nic o sylwetkach powiększonych, jak ja właśnie myślałam, że będzie, tylko tu jest dokładnie na sylwetkę pani Doroty, czyli na powiększone jabłko, natomiast jest tutaj tych propozycji mnóstwo, więc jeżeli kogoś takiego macie, albo ogólnie jest, chcecie się zająć, się zająć stylizacją osobistą, albo jesteście stylistami, to polecam Wam chociaż tę książkę przejrzeć albo właśnie kupić, żeby zobaczyć, jak ubrać świetnie powiększone jabłko, bo tutaj jest mnóstwo inspiracji. Natomiast trzecia część, która mi się nie podoba i o tym powiem głośno i wyraźnie, to są porady, bo same kolaże, w książce jest bardzo dużo kolaży takich stylizacyjnych i same kolaże są fajne, fajnie jest też ta książka zrobiona, jest fajna szata graficzna. Natomiast te teksty, słuchajcie, które ym, są tutaj przy tych, przy tych, tutaj są też ogólnie, tego nie komponowała pani Dorota, tylko z nią współpracowały stylistki, które są tutaj też pokazane. Ym, część tekstowa jest po prostu tak słaba, jest tak banalna, że naprawdę mogłyby być same te kolaże bez tych tekstów, bo te teksty są takie, ym, słuchajcie, no są tak sucharowato ogólne, że naprawdę one w moim, w moim tutaj, w mojej ocenie no trochę psują tę książkę, ale mimo tego jest to doskonała inspiracja dla sylwetki powiększonej, zwłaszcza dla, dla właśnie powiększonego jabłka. Natomiast to są takie suchary w stylu, wiecie, musisz mieć małą czarną, albo obcasy, bez obcasów twoja kreacja nie będzie kompletna, albo um, Lakierowane szpilki dodadzą błysku, albo bez obcasów nie będzie romantycznie, albo na przykład torebka odpowiednio trzymana wyszczupli, albo jak jest pokazana mała czarna, musisz mieć małą czarną, ale wiecie co, no takie suchary można byłoby sobie darować, bo musisz mieć małą czarną, ale jaką? Bo ich jest sto tysięcy rodzajów. E, odpowiednio trzymana wyszczupla, ale jak trzymana ta torebka wyszczupla, tak? No bez obcasów nie będzie romantycznie. Ja po prostu takich ogólnych sucharów strasznie nie lubię i gdyby tutaj dodać konkretne opisy, takie wiecie, gdzie dziewczyna by albo kobieta by wiedziała, dlaczego tak się dzieje, że ta mała czarna jest okej, jaka mała czarna byłaby dla kogoś innego okej. To moim zdaniem byłoby, ta książka byłaby dużo, dużo um, więcej warta. Natomiast powiem Wam, że same kolaże są świetne, są naprawdę świetną inspiracją. No a te opisy zawsze przecież można pominąć. Jak już człowiek przeczyta kilka i się zrazi, to przecież nie trzeba um, tego czytać. No i tyle. Ale generalnie tę książkę Wam e, myślę, że serdecznie polecam, bo te, na te obcasy gdzieś tam to oko, znaczy na te obcasy, na te opisy gdzieś tam to oko można mm, przymknąć. Kolejna inspiracja, trzecia, to będzie inspiracja, którą kupiłam niedawno, bo chyba jakieś trzy albo cztery dni temu dorwałam ją w Empiku w Renomie we Wrocławiu i to jest Burda Vintage, to jest wydanie specjalne, ono, ono kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt i to jest burda prze, mm, tutaj poświęcona cudownym latom pięćdziesiątym. I powiem Wam, że ja, tutaj są wykroje mm, i mimo tego, że ja z tych wykrojów nie skorzystam, chyba że gdzieś pójdę do krawcowej, bo ja sama nie szyję, to tutaj krok po kroku opisane są najważniejsze fasony lat pięćdziesiątych. Od sukienki balowej, poprzez różne żakiety pudełkowe, o żakiet bombka, poprzez różne mała czarna, ale taka z lat pięćdziesiątych, sukienka dla księżniczki, sukienka do tańca. Naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo y, płaszcz oversize, jest mnóstwo tych fasonów. Co więcej, przy każdym fasonie mamy ilustrację z burdy z lat pięćdziesiątych, oryginalną, łącznie z oryginalnym opisem, także możemy zobaczyć, jak to właśnie kiedyś było opisywane. Nie teraz, nie, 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 nie tak nowocześnie, tylko właśnie jak to kiedyś było opisane, plus historia danej rzeczy. Ta historia jest też w przecudowny sposób tak retro opisana. Do tego za każdym razem mamy mnóstwo zdjęć i przykładów jeszcze gwiazd, jak to było noszone w tamtych czasach. I jeszcze do tego mamy z tyłu wykroje każdej rzeczy, jak co uszyć. Także jeżeli same szyjecie, to jest w ogóle total, a jeżeli nie i lubicie lata pięćdziesiąte, to też koniecznie w ogóle musicie tę burdę mieć. Natomiast jest to również doskonała, moim zdaniem, historia, lekcja historii mody, bo jest tutaj wszystko, o czym myślę przy okazji mody lat pięćdziesiątych wiedzieć powinnyśmy. To jest akurat sukienka koktajlowa, no to ilustracje, potem z tyłu zdjęcia, te opisy i to takie rzeczowe, konkretne. Mm, bardzo mi się podobają i myślę, że cena dwanaście dziewięćdziesiąt, zwłaszcza że to jest taka rzecz ponadczasowa, zwłaszcza jak się interesujemy modą i jej historią, to jest cena bardzo dobra, bardzo Wam serdecznie polecam, ale czytałam też w komentarzach, że ta burda jest ciężko dostępna i się nie dziwię, bo jest naprawdę świetna, więc pewnie schodzi po prostu jak świeże bułeczki. Ostatnia inspiracja to będzie spotkanie i to będzie spotkanie tutaj Wezmę flakon. To będzie spotkanie, z którego film widzieliście już kilka dni temu. Spotkanie, na które zostałam zaproszona, jak byliśmy w Warszawie. Totalny spontan to wyszło, no nawet ten film nie jest taki, jaki powinien być, nie jest taki, jak to ja na ogół kręcę, ale zaraz, zaraz Wam opowiem dlaczego. Tutaj to spotkanie było zorganizowane przy okazji promocji um, perfum Ani Rubik, Original by Anja Rubik. Można je kupić w Inglocie, cena sto osiemdziesiąt dziewięć za pięćdziesiąt mililitrów. I e, powiem Wam, bo się pytałyście o, e, również, bo ten film był taki, że ja go nagrywałam przed, w środku nagrałam tylko parę przebitek, taka byłam <laughs> zszokowana, e, aż mi głupio po prostu, no ale tak było. E, natomiast powiem Wam, że ten zapach bardzo trafił w moje gusta i myślę, że będzie jednym z moich ulubionych zapachów, bo to jest taki zapach miejski, mocno pachnie liliami, ale to jest też zapach taki trochę męski i taki mocny. Z jednej strony jest delikatny, a z drugiej strony jest mocny i on mi się przez to bardzo podoba, bo ja lubię nutki takich męskich zapachów w damskich zapachach. Lubię też ogólnie się pryskać męskimi zapachami i czasem podbieram coś rudzielcowi, ale właśnie ta męska nutka przy tej delikatności tych lilii bardzo tutaj mnie zaintrygowała. Ale w każdym razie, słuchajcie, ja, ja po prostu e, tak się śmieję, bo ja już myślałam, że nic mnie nie zaskoczy, ale jednak są rzeczy, które mogą człowieka zaskoczyć, bo kiedy dostałam zaproszenie na to śniadanie, to się w ogóle bardzo ucieszyłam, bo ja na ogół rzadko biorę udział w takich imprezach, a akurat byłam w Warszawie. E, I jak ja poszłam i zobaczyłam, że tak naprawdę mamy przy stole sześć czy siedem nakryć i ja siedzę twarzą w twarz naprzeciwko Ani i że to jest bardzo um, takie kameralne spotkanie, to ja się, słuchajcie, po prostu najzwyczajniej w świecie zestresowałam, bo um, rzadko spotykamy osobę, Polkę, która po prostu odnosi taki światowy sukces i macie ochotę, wiecie, z jednej strony chcecie się fajnie zachować, fajnie zaprezentować, z drugiej strony macie ochotę zadać jej milion pytań, tak chłonąć z jej energii i dowiedzieć się jak najwięcej ciekawych rzeczy. I powiem wam, że ja byłam po prostu taka zszokowana kameralnością tego spotkania, że ja zapomniałam totalnie nagrywać, zapomniałam o planie, jaki miałam zrealizować. Gdzieś tam chwyciłam aparat, nagrałam parę przebitek, ale to totalnie mogłoby inaczej wyglądać. Natomiast jakby no, emocje przejęły górę i to pokazuje, no ja jestem człowiekiem i powiem wam, że spotkanie takiej osoby dla mnie, która jest wielką inspiracją, która pokazuje, że ciężką, wieloletnią pracą można dojść bardzo daleko, można ogromnąć, osiągnąć ogromny sukces, było dla mnie takim, no, dosyć mocno takim wewnętrznym przeżyciem i em, nawet zastanawiałam się w ogóle, czy mi wypada dać Ani książkę moją, bo akurat też, no wiadomo, byłam e, przy okazji promocji książki w Warszawie, ale tak stwierdziłam, że dam, no raz kozie śmierć i, i dałam, wręczyłam Ani książkę, co też dla mnie, dla mnie dużo znaczyło. I powiem wam, że dowiedziałam się bardzo ciekawych rzeczy też a propos tych perfum, że na przykład Ania, mimo tego, że te perfumy są sprzedawane w Inglocie, to to nie jest Ania i Inglot, to nie jest żadna współpraca, tylko to jest um, Ania wydała te perfumy sama ze sobą, bez żadnej korporacji, bez żadnej takiej wielkiej marki stojącej, bo wiecie, że często te wielkie marki mają ileś tam zapachów, kilkadziesiąt. Natomiast tutaj um, Ania sama, um, sama tutaj wszystko prowadzi i um, perfumy są produkowane w rozlewniach y, w, we Francji. Ona też opowiadała, jak to, jak to, ile to trwa, że tam Te wywary muszą ileś tam odczekać, zanim będą gotowe do jakichś tam przelewów i tak dalej, także cały proces jest to taki dosyć skomplikowany i ciekawy i ogólnie pracowała długo nad tym projektem, bo chyba mówiła, że około trzy lat, że około trzy lata ten proces trwał, z tego co pamiętam. Co jest na przykład też ciekawe, to ta cała sesja zdjęciowa, że ponieważ um, Ania tutaj postawiła mocno na naturalność i też w ogóle te perfumy mają taki bardzo naturalny skład i krótki jest skład, także nie ma, nie ma dużej ilości chemii, to też jest fajne. Na przykład ta cała sesja zdjęciowa, która towarzyszy perfumom, kampania reklamowa, jest bez w ogóle retuszu. Te zdjęcia są bez Photoshopa, nie są retuszowane, tam po prostu został postawiony nacisk na doskonałe um, ustawienia, na doskonałą fotografię. To jest też bardzo, bardzo ciekawe w dzisiejszych e, czasach, także powiem Wam, że dla mnie to spotkanie to dosyć dużo znaczyło i ja zawsze przeżywam takie spotkania, potem myślę, analizuję i gdzieś tam staram się wyciągnąć z nich dla siebie jak najwięcej. I no musicie mi wybaczyć, że ta relacja wyglądała tak, jak wyglądało, bo to spotkanie po prostu e, mnie tak emocjonalnie bardzo rozbroiło, mogę powiedzieć, ale było też również bardzo pozytywne, także jeszcze raz dziękuję Ani za, za zaproszenie i polecam Wam serdecznie, chociaż idźcie do Inglota, sprawdźcie, powąchajcie, bo no jest to Ania, jest to nasza rodaczka, jest to ktoś, kto osiągnął bardzo duży sukces i myślę, że jak najbardziej od takich osób możemy się bardzo dużo uczyć i również je wspierać. Także to już jest koniec. Mam nadzieję, że inspiracje listopada, mimo to, że takie trochę yy, małe, Wam się podobały. Mój grudzień zapowiada się trochę wyjazdowo, trochę świątecznie. No mam nadzieję, słuchajcie, że już po prostu yy, podczas tych świąt tak usiądę i się najem porządnie i spędzę czas z, z rodziną, to tylko raz i już się tak naprawdę tego czasu nie mogę doczekać. Chociaż naszego wyjazdu do Poznania i do Gdańska też się nie mogę doczekać, bo to są zawsze bardzo miłe chwile. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!